Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chillin' with my homie.
No siema, ja jestem Shadowek i w dzisiejszym odcinku zagram sobie one v one Sky T V. Na sam wstęp zostaw łapkę w górę i subika z dzwonkiem. Pamiętaj, żeby wbić na mój serwer Discord i na teamowy. Linki w opisie. I taka mała informacja, że mam dla was konkursik. W całym filmie będzie jeden ukryty kod. Jeśli go znajdziecie, napiszcie mi na Discordzie lub na Messengerze. Dobra, ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania.
Powodzenia. Ja ci życzę powodzenia.
Co ty, co ty odwalasz?
No, mam takie I Q.
Co ty odwalasz?
Nie jestem potem, no. Co ty robisz?
No to ja z tobą wygram na S.
No, ale ja robię I Q.
Taka reputacja.
Wychyl. Ja pier...
O, sokoły. O, sokoły. Jas. Ale że ci daszek zrobiłem, no to nieźle.
Ale...
Wyjdziesz, czy nie wyjdziesz?
Mam ci powiedzieć prawdę?
Co? Ja? Co? Moim flexem jest to, że występowałem w Mam Talent. X D. Typowy TikTok check. No to nieźle. Co to odwalasz, powiedz mi. Ej, mam zeza.
O kurde. Nie, nie. Nie.
No. Przegrywki.
Ej, bez kitu ja tak będę chyba robił.
Ej, co jest grane? Że ty jesteś z obu stron.
Cheater, I mean... E, no w sumie nie wiem.
Ale że ty tu siedzisz i kampisz, no to nie...
A się... Kuźwa, nie no, ja mam lagi za mocne, ja mam pingi słabe, ja mam mocny tu.
Ale z tobą łatwo. Gramy normalnie, tak? Jeszcze?
Chyba.
Żyjemy? Chyba jest, dobra. No to nieźle pan.
Pomógłby pan.
Jezu, nie, daj budowanie! Nienawidzę tej gry.
Dzięki.
Ty głupi jesteś.
A, będzie poważnie.
Co ty robisz? Rekrutacja do Teamu Oreo. Utrzymuję, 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 utrzymuję. Ale toxic. K T V is very toxic. A że ja mam trzydzieści H P?
Dzięki za info.
Ale że mnie zaboksował? Nienawidzę tego uczucia. Wejdź tu. Nie trafiłem. O dobra, łatwiutko, łatwiutko.
Kuźwa, no nie.
Łatwiutko. No to nieźle. A widzisz, jak wolny jesteś? A wiesz, że ja, ja nie chciałem mieć tej rybki. Co się dzieje? Co ty myślałeś, że będziesz mi się tu budował? Do mnie dzwoni. Bo ja z kolegą, z Ksawerem będę grał. A gdzie on jest? No nob. Myślisz, że ja cię nie widzę? No co się kampisz? Muszę cię podjechać, bo taki bambik jesteś. Mów, mów, ja posłucham, tylko tutaj ci postawię ścianki, żeby tak miło nie było. Pyk, wszystko jest moje, podmia... Mhm. Nie, serio. Czekaj, muszę wstawić nowy film. No wyjdź! Wyłaź! Wyłaź z nory. Co ty ro... Dobra. Patrzcie widzowie, to przejdzie do historii.
Serio? To się nie nagrało?
Nie wiem. Ja, nie, ja już nie chcę teraz patrzeć, ja już chcę no. Potem okaże, że się nagrało i tak będzie taka... To... No.
What's up, what's up? Dawaj, dawaj.
O! To dawać to?
Dawaj, ziomek.
Więc dobra, wygraliśmy Sky T V. Myślę, że łatwo nie było. Jeśli zostaliście do końca, napiszcie hashtag kapusta. I byłoby to na tyle w tym odcinku, więc trzymajcie się, naura!